Tylko ci, którym czegoś ciągle brakuje w życiu, naprawdę zaczynają szukać Boga, czekają na Niego. W świecie, gdzie wszystko kręci się wokół komfortu, Jezus mówi: nie tam szukaj błogosławieństwa, nie tam szukaj spełnienia i szczęścia dla siebie. Twoje cierpienie, twoja jakaś niemoc nie musi zamykać ci drogi do szczęścia. Może być błogosławieństwem, ale tylko wtedy, kiedy przeżywasz je z Jezusem, kiedy ta przestrzeń otwiera się na Jego obecność, wtedy staje się błogosławieństwem. To bycie po stronie Boga, nawet wtedy, kiedy boli, kiedy nie rozumiem. Kiedy świat mówi, wygrałeś, Jezus może mówić, jesteś zgubiony. Ale gdy świat mówi, straciłeś wszystko, Jezus często mówi, teraz możemy razem zacząć od nowa. W której trudnej sytuacji możesz dziś powiedzieć, Panie, pobłogosław mnie właśnie tutaj. Uczyń mnie tu szczęśliwy przez dar Twojej obecności.